Premier Mateusz Morawiecki zlecił rozdysponowanie kasy na agregaty dla Ukrainy szefowi rarsu, a ten wyznaczył bez przetargu nowo powstałą spółkę seltet.
Mm. Mm. Seltet to spółka producenta tej patro odzieży, pana Szopy i jego mamy.
Czyli jak jest pani mama, to jest dobrze, poważnie i elegancko.
No i ta firma seltet dostała od rars ponad trzysta pięćdziesiąt milionów złotych na agregaty.
I żeby nie było, kupiła je. W Chinach za sześćdziesiąt dziewięć milionów.
Tak. Mhm.
Czyli czytam, czysty zysk firmy wyniósł dwieście osiemdziesiąt dwa miliony złotych.
Marża większa niż na narkotykach w Medellin. No. I Medelliny biedne planują przerzucić się na agregaty e, dla Ukrainy ze współpracą z Rządową Agencją Rezerw Strategicznych. Podobno.
Dobrze, że Pablo tego nie dożył, tak, tak mawiają, bo załamałby się nasz Escobarek, tak dodają.
Mm. Mm.
Dobrze, że nie żyje, bo by się zabił, gdyby usłyszał, co to się wyprawia.
Tak, tak. Ale musimy docenić nasze rezerwy strategiczne i producentów patriotycznych koszulek. Razem mogą dokonać naprawdę wielkich rzeczy.